Cześć, widzowie, z tej strony Alek, witam was w nowym odcinku z Speed Race. Tu chodzi o to, że trzeba po prostu zbierać buty i trzeba być jak najszybszym. I ja mogę kupić już jajko. Super pies, najmniej rzadsze. Wyposaż. Ale chociaż 50 daje, no. Dobra. 260 mam i lecimy. Ło! Co tak Ej! Nie! Ja nie dam rady nadążyć! Ła, ła, ła. Plus 2, plus 6, plus 19, plus 9, plus 10, minus 8. Nie! Nie! Trzeba być jeszcze szybszym. Mam drugie 1000, czyli kupuję. No psa, no oczywiście. A da się je chociaż jakoś połączyć? Rzemiosło. 5! Aż. Ciekawe, jak ja to zrobię. Co jest? Czemu mnie przeteleportowało? Co jest? Jaka prędkość? Nie! Dawaj! Jest! No, ale to nie wystarczy. Ja nawet nie powiem swojego rekordu. Dobra, teraz się uda. Ale ja wszyscy nie da się nic zrobić. Ja jakoś to opanowuję. Nie. I na którym? Nawet nie wiem na którym. No, wysoki wynik. Jej. Legenda! Legenda 6%. Ile on? 150! Ja. 1000! 1000 speeda. Dobra. Lecimy. Co tu się dzieje?
Co jest? Jezu, w ogóle ja prawie do końca doszedłem. Nie. Jo! Ale widzieliście, jak daleko? Nie, przecież to jest po prostu niezbyt często. Ten, wykonaj szybko. Dobra, to się wyłącz. Oni mają takie same. Może być szybszy. O, koło! Zakręć. Tajemnicę chcę. Nie. Jest! Kasa chociaż. Jo, zbieram 15 tysięcy. Od razu. Dobra. Teraz się uda. Teraz się uda. Tracę, odzyskuję, tracę, odzyskuję. To jest normalnie. Nie. Tracę prędkość. Odzyskuję, tracę. Ja nie wiem, co się dzieje. Nie. Przecież dwa były, nagle klikam. Mam. 17 tysięcy, dobra. Serio, często. Częstochowo. 220. Wyłącz. Jo. 220 to dało. Dobra. Nie, teraz musi się udać. Zobaczcie, ile ja mam speeda. Nie. Tak! Dotrę. Nie! Widzieliście, ile brakowało? Nie chce mi się aż wierzyć. Dobra. Teraz się uda. Nie, zobaczcie, ile ja mam tego. Udało się! Koło zakończone. 17, nie, dobra. I 0. Co?
Ja, udało się. Udało mi się aż cał. Jest! A czemu ja mam od początku? A jak zdejmę i założę. Założę. Jest tak samo. Czemu mi zresetowało? Nie wiem. Super, od początku trzeba. Ło, ło, ło! To tak łatwiej jest. Ja mogę przez wieczność biec. Koło zakończyłem, tylko miałem 1000. Miałem tylko 1000. Ja tylko 1000, a zobaczcie, jak daleko. Jestem czwarty. Dobra, ja tak mało brakuje. Dobra, teraz się uda. Zobaczycie, drugi. Jo, ale trik. Koło zakończone. Ja powinienem być trzeci. Jest. Jo. Jej, stać mnie. Proszę. Często no. Częstochowa no. Wyłącz. Posaż. Dobra, same najlepsze. Znaczy no nie, jedno jest często. Dobra, teraz będzie znowu. Teraz nie da się określić. No, już koło zakończyłem i tak. Drugie będzie. Nie, nie, jeszcze tamto. Prawie bym dwa zrobił.
Zbieramy. Już? Tak szybko? Ja, zobaczcie, jak mało znowu brakowało, żeby były dwa. Jeszcze więcej butów. A ja mam 15 równo nawet. No nie, ale w sumie tak, będzie 5 i będę mógł je stworzyć. Wyłącz. Wyposaż. Dobra. Jeszcze więcej, 5000 dobijam. 5000. I 5000 lecimy. I start. Dobra. Drugie! Drugie! Drugie mi się udało, co? Ja prawie tam tego typa drugiego przegoniłem. Ja, jaki jestem szybki teraz. 6000. Ej, od początku! I to bez sensu. Czemu tak? Ale raz miałem 1000 i mi się udało wbić. A, bo przerwa, dlatego co rundę się regeneruje.
No co jest? Czemu mnie teleportuje? Ej, ja dojdę. Z 1000, 2000. Nie! Tak! Nie, tak blisko. Nie. Nie. Dobra, widzowie, to będzie już na tyle i widzimy się w następnym odcinku i nara.